Witam Was w maju i oto jest mój dzisiejszy połów. Ale gigant, ale maj bez szczupaka to złamana tradycja. Musi być w maju szczupak, nawet taki. No niestety w naszych wodach to jest rzadkość też. On będzie sobie oczywiście rósł. Tu ma najedzony jest, a mimo wszystko skoczył do przynęty. Skoczył do przynęty, szczupak jest strasznie żarłoczny. Nawet potrafi drugiego zjeść, takiego trochę mniejszego, ponieważ jest kanibalem, tak jak okoń. No ale puszczę rybkę. Buziaczek. O, niech se rośnie. Na przyszły rok już przystąpi do tarła, bo to jest przypuszczalnie samczyk, ale za mały jak na ten rok. Także niech sobie pływa. Zaraz wam powiem dalej, tylko puszczę rybkę. Jest wysoko, muszę ją rzucić. Nic mu się nie stanie. A! Poszedł jak burza. Pokażę wam, na co złowiłem. Na takie cudko, to jest Exploder. Już na pewno znacie. Na filmach pokazuję często. Wcześniej pokazywałem, ale teraz wróciłem do tej przynęty, dlatego że chodzę między takimi zwaliskami, zaczepami. Tam jeszcze można coś dostać, jakiegoś szczupaczka. Oczywiście haki są bez zadziorów, także łatwo go wypiąć. To jednocześnie służy do podbierania ryby, jak złapie za przypon, ta ryba wisi bez męczenia, bez szarpania, bez zadziorów. Wypinam rybkę. Tym razem nie z Reaperem, jak pokazywałem wcześniej, tylko z twisterem. Zapnę go, żebyście widzieli, jak on się zapina. Bardzo wygodnie. W tej chwili jest już gotowy do użycia. I się po prostu wolniutko ściąga. Musicie pamiętać, że przy takich zwaliskach jest często dużo drapieżników, no okonie przeważnie są. I trzeba wolno ściągać przynętę. Ja mogę sobie na to pozwolić, dlatego że mam taki system zbrojenia, który pozwala mi przeciągać między tymi różnymi zawadami, gałęziami. No wy nie macie, to musicie trochę dalej omijać te zaczepy, ale blisko, w sąsiedztwie. Tak wyczuć mniej więcej, jak jest woda czysta, przyjrzeć się dokładnie, gdzie może coś odstawać od drzewa, jeżeli to jest drzewo, jaka gałąź. I trudno, no trzeba ryzykować, ale jak przeciągniecie koło takiego drzewa, to jest szansa, że coś tam wam po prostu uderzy. Bo w otwartej toni to generalnie wiadomo, maj, jest presja duża na szczupaka i dużo wędkarzy wtedy no wyłapuje w takich charakterystycznych miejscach A wy możecie spróbować po nich, tylko musicie mieć coś takiego właśnie z jednym haczykiem. Wam polecam najlepiej przynęty stosować. Z pojedynczym haczykiem wtedy jest mniej zaczepów i wolniutko ściągać bliżej powierzchni, bo jak jest taki dzień jak dzisiaj, ciepło, jak jest do tego czysta woda, to ryba widzi, szczupak gdzieś na półtora metra widzi tak od siebie, od swojego stanowiska to co płynie i on wyskoczy wam do tej, do tej przynęty. W tym przypadku wziął taki i jestem zadowolony. Cieszę się, bo każda ryba dla mnie jest, każda ryba dla mnie jest cenna i daje mi dużo zadowolenia. Po prostu pasja cały czas jest w aktywności. Także tradycji stało się zadość. Chcę wam dopowiedzieć jeszcze, że łowię na wędkę, tą, którą wam pokazywałem wcześniej w jednym z filmików ostatnich. To jest taki kijek dwa dziesięć, akurat tu pod krzakami, bo jest dużo tutaj nade mną po prostu yy, jest pełno nawisów, krzaki, tu jest leszczyna, tam jest świerk dalej. Także no, mogę śmiało operować krótkim kijkiem i spokojnie między zawadami yy, rzucam sobie różnie spod kija i tak na boku lekko przynętę trzymam, machnę to no, oczywiście w odpowiednie miejsce i cóż, no eksploderek cały czas dzisiaj będzie mi jeszcze do wieczora służył. A powiem wam tylko jeszcze tyle, że e, mówię do telefonu komórkowego, dlatego że kamerka cyfrowa, którą kręciłem poprzednie filmy, wpadła mi do wody. Zamoczyła się, zrobiło się zwarcie i po prostu no już niestety nie jest do uratowania. Byłem w serwisie, to powiedzieli, że moja wina, no oczywiście wpadła do wody, no trudno. Ale nie mam zamiaru kupować następnej, bo nie będę się angażował w jakieś ekstra filmy, robił rzeczy, które po prostu do YouTube nie pasują. Telefonem przekażę wam to, co chcę przekazać. Mam nadzieję, że jest wszystko zrozumiałe, pomimo nie najlepszej jakości, ale wystarczy telefonik komórkowy. To by było na tyle, bo jest godzina w tej chwili już trzecia dwadzieścia, piętnasta dwadzieścia. Jeszcze do wieczora mam trochę czasu, bo jest maj oczywiście, długi dzień, już się robi coraz dłuższy. I cóż, e, dalej będę kroczył, jeżeli coś złowię, to wam pokażę. A tym razem na razie. No, muszę wam coś pokazać. Jest y, środek maja i takie coś nad wodą. Blisko brzegu znalazłem. Jest teraz wilgoć w lesie, stosunkowo dużo wilgoci jest i taki grzybek. No, to nie jest prawdziwek, to jest kozak. Ale cieszy. Zrobiłem z tamtego statywu od kamerki statyw do telefonu. Uchwyt dorobiłem taki i teraz postawiłem na pniu i mogę pogadać jeszcze. Myślę tak o tym łowieniu w tych zaczepach. Ja wam powiedziałem o pojedynczym haczyku, ale polecam wam taką przynętę, która będzie no, w miarę spełniała wasze oczekiwania, nie będzie się tak czepiała o zaczepy. Broń Boże główka dżigowa, bo główka dżigowa jak napływa na gałąź, na patyk, to się obraca hakiem do dołu w stronę zaczepu i niestety możecie to sprawdzić.
Także nie polecam Wam żadnych główek jigowych, ale polecam Wam wobler płytko schodzący, tak gdzieś do metra z górą, ale trzeba go na płytkich wodach, na płytkich miejscach ściągać o tej porze roku, bo maj jest, drobnica jest przy brzegu już, ciepła woda. W, oczywiście w miarę płytkim zbiorniku, bo im głębszy zbiornik, tym woda jest zimniejsza, ale generalnie woda przy brzegach się nagrzewa, drobnica żeruje i jej towarzyszą drapieżniki, a w tym szczupak. No ja już nie złapałem nic więcej, wieczór się zbliża, ale chciałem Wam dopowiedzieć właśnie o tym woblerze, że wobler pływający, jak będziecie wolno ściągali takimi przerwami, ale oczywiście żyłka musi być cały czas napięta, bo jak uderzy szczupak, to musicie go po prostu zaciąć. I jak wyskoczy z zakamarka. I do tego woblera polecam Wam założyć z tyłu jeden, jedyny haczyk, e, oczywiście bez zadziorów, jeden haczyk, pojedynczy haczyk. Zdjąć kotwicę, tą brzuszną, zdjąć kotwicę tylną i na kółko łącznikowe z tyłu woblera założyć odpowiedni haczyk. I wtedy no, tych zaczepów będziecie mieli znacznie mniej, bo wobler jak y, nurkuje, to uderza przede wszystkim sterem y, w jakąś gałąź, w jakąś przeszkodę. Także wtedy jak poczujecie, że to nie jest branie, no to <laughs> musicie już sobie y, po prostu sprawdzić, musicie się nauczyć odróżniać brania od uderzeń w przeszkodę, w zaczep. Ale y, branie jest y, jakieś szarpnięcie przeważnie, czy takie pociągnięcie. No inaczej odczuwa się branie ryby niż, niż uderzenie w zaczep. To są długie kwestie, nie będę wam teraz omawiał, ale wam polecam właśnie wobler. Wobler pływający, wolno ściągać w takich miejscach, tak żeby popuszczać, jak są gdzieś patyki, on wtedy idzie górą, wtedy możecie patyk górą ominąć i dalej parę ruchów korbką, on znowu zanurkuje i tam powolutku, powolutku możecie szukać szczupaka. I nie zmieniajcie często przynęt, wam powiem. To nieprawda jest, że jak szczupak nie bierze, to musicie zmienić przynętę. Najpierw ten szczupak musi być, żeby wziął. I zapewniam was, że ja dzisiaj cały dzień, gdyby były szczupaki, to bym na tego twistera przy tym eksploderze złapał niejednego szczupaka. Wy też tak zróbcie. Postanówcie łowić na jedną przynętę, na przykład na obrotówkę odpowiednią, czy woblera. I nie kombinujcie, bo szczupak uderzy we wszystko. Tu Wam polecam bardziej kombinować, no, manipulować tempem ściągania przynęty, pułapem, głębokością po prostu, szybkością ściągania, jakieś manewry robić dodatkowe, takie po prostu, no, które urozmaicą pracę przynęty, upodobnią ją do chorej rybki czy jakiegoś stworzenia konającego, bo wtedy drapieżnik atakuje.
I nie kombinujcie z przynętami, nie noście całych bagaży, całych po prostu maneli, bo to jest bez sensu. Zmordujecie się, natracicie tych przynęt, bo co chwila zmieniacie, nie każdą dobrze zapniecie na pewno, agrafki są też różne. Także uprzyjcie się na jedną przynętę i konsekwentnie cały dzień postanówcie łowić jedną przynętą i zobaczycie, jakie będziecie mieli wyniki. Wtedy zdecydujecie, czy to jest łowna przynęta, czy nie. A nie, że jak szczupak nie bierze, to trzeba, to nie jest płotka, że chodzi stadami i, i bierze, czy nie bierze. To jest ryba stacjonarna, pojedyncza ryba, ona pojedynczo poluje. Także nie zmieniajcie przynęt i na te zaczepy załóżcie sobie wobler, taki nieduży, osiem dziewięć centymetrów z góra, schodzący do metra, powtórzę, z jednym haczykiem z tyłu. No kończę gadanie. Na razie ho. No, muszę się schylić, bo kamerka jest bardzo nisko. Taki okonek jeszcze nie taki mały, ale i też przy takich zaczepach właśnie stał, przy takim zwalonym drzewie tutaj. Buziak idzie do wody.